Siema, z tej strony Khaki, witam was w kolejnym odcinku na kanale i do Pixel World, do Pixel Worlds zawitał nowy event, jakim jest SUPERHERO Event. Mamy tutaj, że on nas wita i musimy mu przynosić po prostu gemy, to znaczy musimy mu przynosić e, takie oto itemy i dostaniemy za to gemy, czyli na przykład musimy mu przynieść teraz Punch Pull Shoes. E, I tutaj mamy coś takiego, gdzie można kupić, <laughs> no właśnie, no właśnie. Epic P W R Stone. To jest cena tego, bo gemy to mam. Żeby zdobyć Epic P W R Stone, trzeba wykonać cały ten tutaj zadanie epickiego bohatera. Całe. Chyba, chyba tak, co mi się wydaje. Tutaj jak wejdziemy na górę, będzie ten bohater, który będzie mógł nam sprzedać właśnie tego główinka, ci, który będzie mogli pójść walczyć, czyli Blue, Blue Particle. Okej, widzę, że teraz coś sprzedaje za bitcoinsy. Kiedyś chyba to było za, za bitcoiny. Myślałem, że kiedyś chyba to było za gemy, co mi się wydaje. dwadzieścia, dziesięć to jest chyba jedno wejście, z tego co mi się, z tego co pamiętam. Zaraz sprawdzę. Yy. dwadzieścia to jest jedno wejście, czyli za pięćdziesiąt bitcoinów masz jedno wejście. No to nieźle. Yy, dzisiaj sobie do tego wejdę, ale jeszcze przed, zanim to, muszę zdobyć broń, bo nie mam broni. Chcę pokazać wam mój świat, jak to wygląda. O, widzę, że już spike bomby, to poza odcinkiem ja sobie zniszczę. Tak to wygląda, zniszczyłem go całego i na dole mam coś takiego mm, do niszczenia tutaj, do farmienia sobie właśnie. Tutaj mam medal, tutaj będzie resp. Jak już kupię tam te skrzydła, to sobie wezmę, zbieram trzy i pół tysiąca gemów i sobie tam to zrobię. Tutaj mam farmę, na razie tak wygląda. Pull, punch, pull. To jest cały set, jaki będzie mu trzeba było chyba pewnie przynieść. Na przykład taka maska pięć tysięcy. O Boż. Ile? dwadzieścia tysięcy. To przecież to, to nie ma sensu. P W R Stone. Nie ma go. Ale P W R, Epic P W R Suite. P W R Suite. Nie ma czarnego, zielonego też. No. Chyba nie ma żadnego takiego. Nie ma, tu, nie ma tutaj nigdzie. Ale to musi być mega drogie. Tu mi się posprzedawały shardy i te, te stone'y. Sobie ten. Hmm, gun. I dobra. Spektrum, no nie stać mnie jeszcze na niego. Ale ja tam przechodziłem zawsze z Pro Water Gunem i no, teraz on tyle kosztuje. Pro Water Gun ma chyba większy zasięg z tego, co mi się... To jest tak mi świta coś, ale zawsze z nim tam chodziłem, pamiętam też ten Shogun Katana też miałem, teraz jest pewnie w chuj dużo warty. Small Water Gun, no też jest dużo warty. warty. No co ja w ogóle liczę? Ray Gun, o, o Ray Guna mogę sobie kupić, może być dobry. Idę się strzelać, później go sprzedam oczywiście po tym evencie, jak się event skończy. Zobaczmy. No nie ma niestety powiększonego event, powiększonego zasięgu. Nie wiem, jakie bronie mogą mieć powiększony zasięg.
Widzę, że tylko kosztował gdzieś tyle i co, spadł. Później znowu wzrósł, później znowu spadł i tak się, no, każdy, wszystkiego tak to się buja. No i dobra, idziemy w takim razie, tutaj się coś chce ze mną tradować i kupię od razu sobie sto. Bo czemu by nie? Jak ktoś ma, to, to, to ma. I lecimy. Secret Base, sto Blue Particle. Tylko teraz tak, czy ja chcę tam wchodzić z kimś? Chcę wchodzić z ludźmi. Także wbijamy. Hmm. Waiting for players. Czekamy na ludzi. Nie żyje. Skrzynia. Nie zauważył jej. Klucz do tej skrzynki, muszę go mieć. Czemu oni weszli za mną? Czemu oni weszli za mną? Czemu ja walczę z nim sam? Słaby jest ten pistolet, bo on nie ma dodatkowego zasięgu. O, dobra, sam. Dobra, biorę wszystko. Black Hero K P to jest najlepsze, co zdobyliśmy. I zdobyłem jeszcze skrzynkę, do której zdobyłem klucz również. O, i osiągnięcie od razu odblokowałem. Dobra, i otwieram sobie tą skrzynkę za pomocą klucza. White Speaking G-Pop. Okej. <laughs> Okay. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Zaraz się dowiemy, czy się cieszyć. Eee, dobra. Mm. White Speaky G-Pop. Fajnie to wygląda. Speaky G-Pop. White. No nie cieszyć się, to są prawie dwa worldlocki około. No jak widać trzysta osiemdziesiąt, ale fajnie wyglądają, zostawię sobie je, tak teraz wygląda mój set. Ej, w sumie mega mi się podobają te włosy, są lepsze niż te, no być szczery. No, tylko że bez tego już nie, ale z tym fajnie to wygląda, no. I jeszcze chciałem sobie zobaczyć Black Hero K P. No, z, mm, gówno warte. I teraz tak, Easter Event chciałem sprawdzić, ale ja nie pamiętam jak to... Na pewno pamiętam, że miałem takie wingsy, które były jako nowe wtedy w tym evencie chyba. Czekaj, czekaj, czekaj. Fearie? Albo Emerald. Chyba Emerald. osiem tysięcy. Nadal są gówno warte. Ale to były chyba one. Zdecydowanie. Dobra, nieważne. Lecimy dalej do kolejnego. O, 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 bierzemy to, to jest fajne. I ostatnie znowu klucz. I co, takie coś do świata i... No. Dobra, klucz mi się na pewno przyda, ale reszta nie wiem. No. Nie wiem. Muszę to zbierać, żeby ukończyć. No. Fajne, fajnie, fajnie. No, jak na taki jeden event to jest dobrze, ale ogólnie trochę. Coś podniosłem, ale nie wiem co. No to nie ja, dobra.
To będzie już ostatni w tym odcinku. Yy, resztę zrobię poza odcinkiem, ponieważ odcinek będzie za długi. A w następnym odcinku obejrzymy sobie moje... Moje, moje, moje postacie. Moje stare konta. Nie wszystkie, bo wszystkich nie znalazłem. Jak mówiłem, coś napisał. Nie wiem, ja to przeszedłem dwa razy naraz i nie wiem, tylko dlatego, że jestem debilem. Spróbuję teraz bez zanoszenia obrażeń to przejść, tylko że no z ludźmi. Klucze, klucze muszę zbierać, bo one są mega dobre. O kurwa. Ja pierdzielę, nie wierzę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, dzięki, cześć.